Hejka bestii! Dzisiaj sobie porozmawiamy o trikach psychologicznych, które sprawią, że konkretna osoba będzie obsessed na Twoim punkcie. Od razu zaznaczę, że jedne z nich są bardziej etyczne, drugie mniej lub wcale. I wcale nie zachęcam do stosowania wszystkich tych trików. Raczej jest to taki filmik edukacyjny, informacyjny i Ty po prostu sama na swoją odpowiedzialność je stosujesz. I mimo wszystko, nawet jeżeli niektóre są właśnie nieetyczne, to uważam, że fajnie jest je tutaj zawrzeć, bo właśnie w przypadku, kiedy to ktoś Ciebie będzie jakoś tam manipulował, no to będziesz w stanie to rozpoznać. Więc wydaje mi się, że jest to taka dość potrzebna wiedza. I zacznijmy od punktu pierwszego, czyli adrenalina. I chodzi tutaj o to, żeby na jednym z pierwszych spotkań zrobić coś takiego szalonego właśnie z tą nowo poznaną osobą, którą chcemy oczarować, bo po prostu ta osoba pomyśli, że ta adrenalina, która została wywołana przez jakąś sytuację, jest spowodowana tobą i że te uczucie, które ona czuje w środku, jest przez ciebie, a nie właśnie przez tą sytuację. Więc oczywiście jest to na Twoją korzyść i wiąże się to głównie z tym, że kiedy już ta nasza adrenalina troszkę opada, to wzrasta poziom takiej euforii. Jest to tak zwany high adrenalinowy i myślę, że może być łatwo pomylony na przykład z takimi motylkami w brzuchu, takim stresem, ale pozytywnym, jakimś zauroczeniem i tak dalej. I w ogóle zauważyłam, że bardzo często tak jest też w filmach, że te takie grzeczne, ciche myszki wybierają jakichś bad boyów i bardzo często właśnie z nimi mają takie sytuacje, które podnoszą im ten poziom adrenaliny. I też będąc z tym facetem, im towarzyszą takie skrajne, silne emocje, przez co też wydaje im się, że te emocje są powiązane z tym mężczyzną, a nie z tym, jak spędzają czas na przykład. Więc jest to taki łatwy trik do zrobienia. Czy etyczny, czy nie, tutaj już pozostawiam to Tobie. Trik numer 2, odbicie lustrzane. Jest to stosowane czasem jako taka metoda manipulacji. Moim zdaniem jest to raczej nieszkodliwe. Dużo tutaj zależy tak naprawdę od tego, jakie mamy intencje. Jeżeli nie mamy na celu kimś manipulować, ale chcemy po prostu troszkę się przypodobać, bo ktoś nam się też podoba, wydaje mi się, że nie jest wtedy to nic złego. I jeśli o tym nie słyszałaś, to już tłumaczę. Odbicie lustrzane to jest po prostu takie naśladownictwo czynności Twojego rozmówcy. W sumie nie tylko czynności, ale też jakiejś jego ekspresji, też tego, co mówi. Ma to na celu właśnie takie przypodobanie się, pokazanie, że hej, patrzę, co my jesteśmy do siebie podobni, jak my do siebie pasujemy, na 100% się dogadamy. No i tak na dobrą sprawę jest to taki mechanizm ewolucyjny. My jako ludzie generalnie bardzo często siebie naśladujemy, czasem nawet podświadomie, ale jeżeli stosujesz tą technikę świadomie, no to właśnie jest to taki sposób na to, aby komuś się przypodobać, ale też skrócić ten dystans między wami, właśnie pokazać, że jesteście do siebie podobni, zyskać jakieś zaufanie, więc uważam, że jest to fajny trik, jeśli go oczywiście nie nadużywamy jakoś. No i że to też jest takie dość naturalne, że właśnie jak ktoś nam się podoba i nie wiem, ktoś się śmieje, to i my się śmiejemy i tak dalej. Punkt numer 3, również nieszkodliwy, więc jak najbardziej zalecam go stosować i jest to miej swoje życie i ciesz się nim. I chodzi mi tutaj przede wszystkim o to, że my jako ludzie kochamy osoby, które właśnie mają swoje życie. Kochamy osoby, które mają swoją pracę, mają swoje zajęcia, swoje pasje, swoich znajomych, po prostu mają swoje życie i skupiają się na nim. I potrafią się nim cieszyć i nie są dostępni dla nas cały czas. Też z takimi osobami jakby wiadomo, że mamy większe pole jakieś do rozmowy, jesteśmy bardziej ciekawi tej osoby, chcemy ją poznać, chcemy wiedzieć, co robiła w wolnym czasie. Właśnie też jak ta osoba cały czas nie jest pod telefonem na przykład, bo jest zajęta, no to też to na nas w jakiś sposób działa. Pojawia się jakaś na przykład tęsknota. Także jeżeli jesteś singielką, to skup się przede wszystkim na sobie, na swoim życiu, rozwijaj się, baw się, doświadczaj i też na pewno w ten sposób przyciągniesz osobę, która Ci się podoba. Bardziej niż uganiając się za nią, to na pewno. Punkt numer 4 i przechodzimy do pierwszej metody, którą ja uważam za nieetyczną i jest to metoda ciepło-zimno. Od razu wyjaśnię, na czym polega ta metoda, chociaż myślę, że możesz ją kojarzyć, ponieważ uważam, że jest ona w tych czasach bardzo często stosowana. Niestety. I chodzi tutaj o takie naprzemienne okazywanie czułości z takim okresowym dystansem, chłodem emocjonalnym. Ma to na celu troszkę takie wzbudzenie przywiązania, większego zaangażowania, ale też może uzależniać. I to bardzo często właśnie tak działa. I polega to na przykład na tym, że mamy tak zwany miesiąc miodowy, czyli z tą drugą osobą super się dogadujemy, mamy dużo kontaktu, prawimy sobie dużo komplementów i tak dalej. No taka zwykła, normalna, zdrowa relacja. I nagle się wycofujemy, na przykład na kilka dni. Znikamy, nie odpisujemy, ignorujemy tą osobę, albo po prostu jesteśmy bardziej chłodni niż zwykle. I ta druga osoba zaczyna się zastanawiać, kurde, co się dzieje, o co chodzi, zaczyna bardzo dużo sobie analizować, wkręcać, szczególnie takie osoby, które są właśnie overthinking. No i później, kiedy my na przykład po tych kilku dniach znowu wrócimy do tej osoby z tą naszą czułością, miłością, no to tamta osoba poczuje ogromną ulgę i też ogromny wyrzut dopaminy. I w momencie, kiedy robi się to regularnie, no to właśnie uzależnia się osobę od siebie na poziomie emocjonalnym. No i też ta osoba uzależnia się właśnie od tych hormonów, bo w momencie, kiedy wracamy, to zawsze jest ten wyrzut dopaminy, który tak na dobrą sprawę wynagradza te okresy chłodu i dystansu. Nie zalecam właśnie stosować, bo jest to metoda właśnie wysoce nieetyczna, no ale też dodatkowy powód, dla którego nie zalecam tego używać, jest po prostu taki, że tym sposobem nie przyciągniesz do swojego życia osoby, z którą zbudujesz jakąś zdrową, wartościową relację. Czemu? Bo tak na dobrą sprawę ta osoba najbardziej zadziała na osoby, które mają styl przywiązania lękowy bądź unikowy. Ponieważ w momencie, kiedy osoba ma ten najzdrowszy styl przywiązania, czyli bezpieczny, no to prawdopodobnie po którymś razie połapie się, że w ten sposób nią manipulujesz, nie będą jej się podobać te okresy dystansu, chłodu i tak dalej. I w tym momencie ta osoba po prostu z ciebie zrezygnuje i odejdzie. Natomiast osoba właśnie ze stylem przywiązania lękowym czy też unikowym zdecydowanie może złapać ten haczyk i może za tobą gonić. I na taki typ osoby na pewno jest to bardziej skuteczna forma manipulacji. Tylko uważam, że no to jest trochę sytuacja, kiedy toksyczna osoba chce przyciągnąć inną toksyczną osobę, więc raczej nie polecam tego stosować. Kolejny podpunkt, równie nieetyczny, jest to love bombing. W zasadzie wydaje mi się, że jest to jedna z bardziej takich niebezpiecznych metod manipulacji. Stosowana bardzo często oczywiście przez narcyzów, przez toksyków i przez inne tego typu zaburzone osoby. W skrócie love bombing polega na tym, że obsypujemy kogoś prezentami, komplementami, chcemy z nim spędzać czas 24 na dobę, bardzo się staramy i tak dalej. I to, co jest istotne, że ten love bombing właśnie często się stosuje w takich początkowych etapach relacji, właśnie po to, żeby kogoś bardzo szybko nakręcić, żeby ktoś bardzo szybko właśnie wpadł w taką obsesję na twoim punkcie. I chodzi o to, żeby ktoś bardzo szybko ci zaufał i w momencie, kiedy taka osoba nabierze się na to, no to poniekąd ma się ją w garści. I jest to o tyle niebezpieczna metoda, że jej głównym celem jest tak naprawdę kontrolowanie drugiej osoby i takie wręcz uzależnienie od siebie, ponieważ jest to właśnie równie taka uzależniająca metoda jak ta poprzednia. W ogóle zresztą one są bardzo często połączone ze sobą, bo mają dużo wspólnego. No bo później tak naprawdę ten love bombing często się przekształca w jakieś kontrolowanie, ograniczanie tej osobie kontaktów z innymi ludźmi, jakieś obniżanie samooceny tej drugiej osoby i tak dalej. Więc jest to metoda, która jest często stosowana właśnie w takich totalnie nieetycznych celach. Kolejna metoda: odkryj wady i kompleksy tej osoby i ulecz je. I tutaj chodzi zarówno o takie kompleksy fizyczne, zewnętrzne, Ale też o jakieś cechy charakteru, albo może o jakieś takie dobra materialne. Różne tutaj rzeczy można podpiąć pod tą kategorię, ale chodzi przede wszystkim o to, żeby poznać kompleksy i wady tej drugiej osoby, czy to na podstawie jakiejś obserwacji, czy też na podstawie takiego wywiadu i uważnego słuchania drugiej osoby, bo bardzo często jest tak, że właśnie druga osoba nam mówi o swoich kompleksach czy wadach, podając je dosłownie na tacy. No i niestety jest dużo ludzi, którzy później to wykorzystują. No i w momencie, kiedy komuś powiesz na przykład komplement związany z kompleksem tamtej osoby, to bardzo ją dowartościujesz i też jest to sposób, który sprawi, że ta osoba się zbliży do ciebie. No bo po prostu podbijesz jej ego. Kolejny podpunkt to mówienie o przyszłości, czyli krótko mówiąc opowiadanie pięknych fantazji o tym, co my to razem nie będziemy robić. Często jest tak właśnie na początkowych fazach związków. Ja poznałam w ogóle takie osoby, to jest gadanie typu: pojedziemy w tym roku razem na wakacje za granicę, o tutaj byśmy mogli zamieszkać, o zobacz jakie nasze dzieci mogłyby być piękne, jacy byśmy mogli być szczęśliwi. No generalnie takie snucie wspólnej, wyimaginowanej i takiej idealnej rzeczywistości, która realnie jest właśnie tylko taką fantazją. I to też ma na celu nakręcenie tej drugiej osoby na nas, pokazanie, że zobacz, jakbyś ze mną miała dobrze. I też uważam, że stosowanie tego właśnie na początku relacji jest takim dużym red flagiem, bo myślę, że zdrowa osoba, która chce wartościową relację, nie śpieszy się za bardzo z tego typu planowaniem takich rzeczy. Tak czy siak, no chcąc nie chcąc, jest to znowu metoda, która na wiele osób po prostu działa. No i ostatni trik, który właściwie nie wiem, czy mogę nazwać trikiem, bo jest to po prostu pewność siebie, ale w sumie tak uważam, że pewność siebie też można nazwać trikiem, głównie z tego względu, że niektórzy ludzie ją po prostu udają. I zgodnie z zasadą fake it till you make it, udając tą pewność siebie, stajesz się osobą, która właśnie wygląda na osobę pewną siebie i dla kogoś z boku możesz być taki po prostu, ta osoba nie widzi, że udajesz. No i w tym momencie też jest to coś, co przyciągnie drugą osobę, bo nie oszukujmy się, większość ludzi kocha ludzi pewnych siebie, szczególnie ludzie, którzy sami pewni siebie nie są. I oni wtedy podziwiają Cię jako osobę, jeżeli Ty masz tą pewność siebie. I generalnie ludzie podziwiają Cię w momencie, kiedy masz cechy, których oni nie mają, ale bardzo by chcieli je mieć. To też jest właśnie taki trik na to, jak kogoś zdobyć, przypodobać mu się i tak dalej. Właśnie uwydatniając u siebie te cechy, które oni by bardzo chcieli. I pewność siebie myślę, że jest jedną z takich cech, bo wydaje mi się, że każdy człowiek chce być pewny siebie i że ludzie do tego generalnie dążą. No i właśnie prezentując tak siebie, też przenosisz na siebie tą uwagę. I to by były już wszystkie punkty, które chciałam tutaj poruszyć. Daj mi znać w komentarzu, jak Ci się podobał ten filmik i czy chciałabyś zobaczyć Inne filmiki też powiązane z trikami psychologicznymi, bo nie ukrywam, że znam ich jeszcze trochę i chętnie bym się podzieliła. No i co, widzimy się w następnym filmiku, więc zasubskrybuj mnie, żeby go nie przegapić. Pa!